Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj o społecznościowym aspekcie sesji Remote Viewing i o tym, jak ułatwić sobie potwierdzenie, że posiadamy zdolności percepcji pozazmysłowej, także wtedy, kiedy w początkowej fazie naszej nauki postrzegamy jeszcze bardzo często za pomocą skojarzeń, archetypów, symboli, wspomnień. Tutaj trzeba bowiem powiedzieć, że w sesji idealnej dla osób, które już dłużej pracują z Remote Viewing, oczywiście osiągamy w pewnym momencie zdolność takiego widzenia prawie 1 do 1 albo po prostu 1 do 1. To jest naszym celem ostatecznym. Ale zanim dojdziemy do tego stadium, po prostu musimy się tego nauczyć. Musimy odzwyczaić nasz umysł, nasz mózg od myślenia skojarzeniowego, ponieważ jesteśmy nawykli do tego, że rzeczy ze sobą kojarzymy. Tak działa nasza pamięć, tak działa nasza zdolność szybkiego rozpoznawania rzeczy w otoczeniu. Rozglądamy się i po prostu od razu widzimy tylko zarys czegoś, ale nasza pamięć przechowuje podobny obraz, podobne doświadczenie, więc momentalnie dzięki temu skojarzeniu rozpoznajemy to, co jest dookoła nas. I oczywiście w następstwie tego dopiero ewentualnie przyglądamy się czemuś bliżej. Jednak pierwsze co, to zawsze jest nasze skojarzenie, które ułatwia nam szybką reakcję. I kiedy zaczynamy się uczyć remote viewing, kiedy zaczynamy praktykować postrzeganie pozazmysłowe, to stykamy się oczywiście początkowo z tym, że w sposób bardzo subtelny wychwytujemy różne sygnały z przestrzeni i chcemy te sygnały intencjonalnie przetłumaczyć, zrozumieć, odebrać. I tutaj nasza podświadomość, nasz mózg robią nam takiego psikusa, że zamiast pozwolić nam dłużej się skupić na tym, co widzimy i postrzegać to w pełni, to bardzo często chcą nam pomóc i dostarczyć nam jak najszybciej jasnej odpowiedzi, żeby to od razu było dla nas zrozumiałe, jasne i żebyśmy po prostu wiedzieli momentalnie, co wychwytujemy, co jest tym naszym subtelnym poczuciem, żeby przetłumaczyć to poczucie, wychwytujemy jakieś poczucie i żeby przetłumaczyć je na coś zrozumiałego dla naszej świadomości. W związku z tym na samym początku jest bardzo powszechne to, że osoby zaczynają relacjonować na zasadzie skojarzeń, na zasadzie bardzo symbolicznego oddania tego, czym jest faktyczny cel. Przykładowo, gdybyśmy mieli sytuację, że badamy jakieś starożytne tematy, być może związane ze starożytną cywilizacją, jakieś ruiny, to jest przykład akurat dosłownie z sesji wczorajszej, którą prowadziłem. To pewna osoba miała tak, że przyszedł jej do głowy Grecja i Rzym. I Grecja była bardzo mocno obecna w postrzeganiu tej osoby. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że Grecja kojarzyła się z tymi greckimi kolumnami, z tymi ruinami, z pozostałością pewnej cywilizacji, tak samo elementy rzymskiej architektury przychodziły na myśl. To nie oznaczało, że osoba badała Grecję lub Rzym, ale że przez pewne podobieństwa pamięć tej osoby chciała natychmiastowo udzielić odpowiedzi. Umysł chciał natychmiastowo znaleźć, to jest to, wiem i wystarczy, i udzielam odpowiedzi. W związku z tym zamiast w sposób taki stopniowy, wchodząc w opis, tutaj opisując kształt, opisując, jakie to jest w dotyku, jaka jest faktura tego, jakie są odczucia związane z, powiedzmy, z wiekiem tej rzeczy, jakie są odczucia związane z jakąś tam kulturą, która tam panuje, i stopniowo odpisując, zamiast tego pojawia się skojarzenie na zasadzie szybka odpowiedź, szybko udzielamy odpowiedzi i wydaje nam się, że dzięki temu, że wiemy, wydaje nam się, że jesteśmy zdolni rozpoznawać te sygnały. I to jest coś niezależnego od nas do końca. To znaczy na początku jest to odruch, na początku jest to sytuacja, która się wydarza i dopiero przez intencjonalne, powtarzalne zwracanie uwagi, przyglądanie się temu, przez intencjonalne zwracanie uwagi za każdym razem, kiedy zaczynamy zauważać, że pojawia nam się od razu cała odpowiedź, cały konstrukt, to jest prawdopodobnie produkt naszego umysłu, produkt tego skojarzenia, a nie bezpośrednio rzecz postrzegana. Dopiero z czasem uczymy się trafniej i trafniej opisywać, uczymy się trafniej i trafniej stopniowo udzielać odpowiedzi poprzez obserwację poszczególnych elementów. Dlatego gdybyśmy się znaleźli nawet w idealnej sytuacji sesji 1 na 1, gdzie prowadzi nas doświadczona osoba monitorująca i zadaje neutralne, niesugerujące pytania, pomagające nakierować na właściwe skupienie w pewnych obszarach, oczywiście odpowiadając tylko, pytając tylko o rzeczy, które już postrzegający relacjonuje, czyli nie sugerujemy żadnej odpowiedzi, a jedynie pytamy w obszarze tego, co już nam relacjonuje osoba remote viewera.
To nawet w takiej sytuacji bardzo trudno czasami jest wychwycić, czy ta sesja w zasadzie zawiera jakieś informacje, które faktycznie dotyczą się celu. Jeżeli nie możemy akurat tego celu oczywiście fizycznie zweryfikować i potwierdzić, to jeżeli dostajemy w odpowiedzi zestaw skojarzeń symbolicznych, no to samo w sobie nie przedstawia to jakiegoś bardzo wiarygodnego materiału. Oczywiście, tak jak mówię, to jest faza, która się pojawia bardzo często w pierwszych sesjach i z czasem stopniowo poprzez naukę eliminujemy ten efekt posługiwania się skojarzeniami i symbolami na rzecz coraz bardziej dostrzegania bezpośrednio tego, co tam jest. Jednak, żeby na początku zauważyć, że faktycznie coś nam wychodzi, że faktycznie, żeby się nie zniechęcać, żeby po prostu zauważać, że robimy jakiekolwiek postępy, nawet jeżeli od razu nie posiadamy tej zdolności, bo w zasadzie praktycznie nikt nie posiada tej zdolności, żeby od razu jeden do jednego relacjonować, tego się trzeba po prostu nauczyć i oduczyć się pewnych nawyków, które posiada nasz umysł, które są nam potrzebne oczywiście na co dzień do pewnych funkcji związanych z przetrwaniem w świecie fizycznym, natomiast niekoniecznie są pomocne w percepcji pozazmysłowej z powodów, które właśnie wymieniłem. I jeżeli chcemy zyskać taką możliwość dodatkowej weryfikacji, czy nasze symboliczne, skorjarzeniowe relacje są trafne, no to dobrze, jeżeli robimy sesję w kilka osób. Optimum to jest 3 do 5 osób, tak naprawdę około 5 uczestników to jest taka, powiedziałbym, górna, optymalna granica. W każdym razie kilkuosobowe grono, które bada ten sam cel, niezależnie od siebie oczywiście, każdy postrzegający, każdy remote viewer postrzega niezależnie, nie kontaktuje się w czasie sesji między sobą, nie ma tego wymieniania się spostrzeżeniami, tylko relacjonuje tak, jak to postrzega, jak widzi, jak odczuwa. I dzięki temu po takiej jednej sesji raptem mamy kilka niezależnych perspektyw i nawet jeżeli one są mocno nacechowane symboliką, skojarzeniami, to jednak możemy zacząć dostrzegać punkty wspólne, pewne właściwości, które tam są opisywane, pewne kształty, pewne symbole, pewne jakości, one zaczynają się między sobą pokrywać. I jest o wiele łatwiej rozszyfrować potem taką sesję, taki przekaz, jeżeli właśnie dysponujemy też innymi punktami obserwacji, innymi relacjami. Ponieważ nawet gdybyśmy mieli 4 4-5 relacji, które są mocno symboliczne, to te symbole prawdopodobnie będą między sobą posiadać pewne podobieństwa. Przykładowo, wracam do przykładu z pewnymi ruinami i pewną cywilizacją. Jeżeli będzie to dotyczyło jakichś na przykład megalitycznych budowli, jakiegoś rodzaju właśnie pozostałości w postaci ruin, to jedna osoba powie, że jej się kojarzy powiedzmy Grecja, jedna osoba powie, że jej się kojarzy Rzym, jedna osoba powie, że jej się kojarzy powiedzmy ruiny zamku, jedna osoba powie, że kojarzy jej się powiedzmy Stonehenge i to oczywiście to w bardzo dużym uogólnieniu, przybliżeniu tutaj pokazuję na tym przykładzie, natomiast wszędzie będziemy widzieć, że chodzi o jakieś pozostałości kamiennej budowli. I to będzie się przejawiać na różne sposoby poprzez ten szereg różnych skojarzeń. W związku z tym będziemy, nawet posługując się symbolami i skojarzeniami, będziemy zdolni uzyskać pewną odpowiedź. Będziemy zdolni uzyskać pewne wskazówki, które oczywiście nam mogą posłużyć do dalszego badania, zgłębiania tematu i znalezienia z czasem bardziej szczegółowej odpowiedzi. I gdybyście chcieli przeprowadzić taki eksperyment właśnie we własnym zakresie, to tutaj jest właśnie, tutaj zaznaczam i daję wam tą wskazówkę, że obserwujcie, jak działa wasz umysł, jak kojarzycie pewne rzeczy, z czym wam się kojarzą i to, że wasz umysł dostarcza wam prawdopodobnie na samym początku skojarzeń, a nie bezpośrednich odpowiedzi. Bardzo często jest tak, że ludzie, którzy amatorsko praktykują percepcję pozazmysłową i zaczynają wykonywać jakiegokolwiek rodzaju wizję rzeczy nieweryfikowalnych fizycznie, to to, co otrzymują, traktują w sposób dosłowny. I nie są w stanie oczywiście tego zweryfikować, pozostaje im po prostu trzymać się tego, co im się pojawiło, bo nie mają dodatkowego źródła wglądu weryfikacji. Natomiast działanie w grupie daje taki wgląd i dzięki temu widzimy, że z jednej strony być może te rzeczy, jeżeli inni obserwujący relacjonują to trochę inaczej, to być może to nie jest tak jeden do jednego, jak nam się wydawało. Być może to są jednak pewne takie bardziej dla nas skojarzeniowo rzeczy, ale z drugiej strony, jeżeli znajdujemy pewien wzorzec punktów wspólnych, to się okazuje, że z drugiej strony zyskujemy takie potwierdzenie, że jednak coś w tym jest, że jednak inni postrzegają ten temat bardzo podobnie, że pewne elementy wspólne występują. Więc to tak chciałem Wam pokazać, powiedzieć dzisiaj, jak wyglądają początki pracy z rozwojem percepcji pozazmysłowej i również w przypadku początków pracy z remote viewing. Są osoby, które bardzo szybko, bardzo trafnie relacjonują. Nie jest to taką absolutnie normą, tutaj nie chciałbym Was nastawiać, że jest tak albo tak, że wyłącznie symbolami i skojarzeniami się posługujemy na początku, ale jednak bardzo często tak bywa i wtedy pozostaje zauważać to, zauważać, kiedy pojawia się moment tej nakładki, którą sobie tworzymy w umyśle, bo można to zauważyć, można to wychwycić poprzez pewną powtarzalność. Praktykujemy więcej niż raz, robimy to wielokrotnie i w kolejnych sesjach obserwujemy, jakie są te wspólne cechy tego momentu, kiedy nam się pojawia skojarzenie, a jakie są wspólne cechy tego momentu, kiedy okazywało się, że trafiliśmy bezbłędnie, że po prostu to było to. Robiąc to wielokrotnie, możemy właśnie to zaobserwować, a robiąc to w grupie, możemy bardzo szybko weryfikować i znajdować te elementy, które żeśmy dobrze trafili i szybciej się po prostu uczymy. Jeżeli działamy wspólnie w grupie, to po prostu szybciej nam przychodzi nauka. W pojedynkę można spędzić lata długie i osiągnąć jakiś tam procencik, fragment raptem tego, co można zdziałać w grupie chociażby w przeciągu kilku miesięcy, a tak naprawdę w przeciągu nawet miesiąca można <laughs> zauważyć po prostu niesamowite rzeczy. To tyle dzisiaj. Pamiętajcie, łapka w górę pod filmem to jest dla mnie sygnał do nagrywania kolejnych rzeczy. Czytam Wasze komentarze i zapraszam również na stronę remote-viewing.pl, czyli remoteviewing.pl, tylko z kreseczką pomiędzy remote viewing i tam jest również bezpłatny e-book, który udostępniam, teksty i relacje teraz się pojawiły. Pierwsza jest już relacja z sesji RV, takie pokazowe, żeby pokazać po prostu ten potencjał. Serdecznie zapraszam i do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.